Terapia manualna jest dziedziną medycyny, która zajmuje się bezinwazyjnym badaniem i leczeniem dysfunkcji narządu ruchu za pomocą rąk terapeuty. Techniki lecznicze mogą bezpośrednio ingerować w położenie powierzchni stawowych względem siebie, bądź na tkanki miękkie otaczające dany staw. Na przykład przy bólach kręgosłupa terapeuta ma możliwość działania na stawy kręgosłupa, a także na mięśnie i więzadła znajdujące się w okolicy schorzenia.
Odpowiednie techniki manualne, te ręczne, pozwalają nam chronić z jednej strony te wrażliwe segmenty, a popracować nad tymi mięśniami czy tymi strukturami, które wymagają na przykład poprawy elastyczności albo poprawy ruchomości, jeżeli chodzi o, o segmenty.
Indywidualnie dobrane techniki do konkretnego przypadku klinicznego mają na celu redukcję bólu, normalizację napięcia mięśniowego, zwiększenie zakresu ruchomości czy poprawę funkcji czynności dnia codziennego.